Takie ładne?
Ładny.
No.
Ale... <laughs> Jakie dobre! Kochani, ale mamy widza. Mamy dzisiaj subskrybenta.
O Jezus!
O, jaki on biedny.
Jejku, nie widziałeś go wcześniej? Jak się wystraszyłam.
Nie, jaki biedny. Zimno jest, on słonka chce.
Jak się wystraszyłam, Jezu.
Piękny padalec.
Dlatego w rękawiczkach jestem.
Kochani, piękny padalec.
Słuchaj, jeżeli on tu leży, to ja mogę tego małego teraz wziąć tam dalej.
Tak, tak, tam będzie, tam może brat jego leży.
Grzybka. Nie, nie mów tak, bo... <laughs>
Tam żona.
O matka.
<laughs> Zobaczcie, super. Coś pięknego.
Ale się zlękłam.
No.
Mogę zbierać grzybki, czy mnie pofilmujesz?
Czekaj, bo ja teraz z kolegą padalcem się zająłem.
Dobra.
Witamy, kochani, na kolejnym spacerku i kolejne wyjście po grzybki. Dzisiaj nastawiamy się tak na kurki i podgrzybki. Jesteśmy teraz w takim lasku sosnowym, gdzie niegdzie gdzieś tam jakieś liściaste drzewko się znajdzie, dąb, albo tak jak tam widzicie po przeciwnej stronie brzozy. W końcu mamy troszeczkę słońca dzisiaj. Pogoda jest piękna. Przebija przez drzewa słoneczko. W głębi spójrzcie w tamtą stronę. Tam jest łąka. Później pójdziemy na kanie, na tę łąkę. A teraz taki lekko górzysty teren. Podłoże jest wyjątkowo piaszczyste. Po tych deszczach grzybki powinny nam się tutaj pokazywać. No zobaczymy. Jak to się mówi, nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. A, i ja już widzę podgrzybka. Kochani, no to co? To bierzemy się za grzybobranie. Kochani, tu jest ten podgrzybunio. Tak jak, kochani, mówiłem, pierwszy podgrzybek już jest. Nie jest to kolos. Jest to maleństwo takie. Ale jak to się mówi, początek jest. O, proszę bardzo.
Ja to nazywam typowo słoiczkowy podgrzybeczek.
No, kochani, w końcu słoneczko, jak to przyjemnie pójść na grzybki. Mm, inaczej ich nawet widać. Jest pierwszy grzybek. Pierwszy dzisiaj grzybek. Przed chwilką weszłam do lasu. Proszę, przywitał mnie taki, taki malutki, fajny, grubiutki. Ale jak jest jeden, to zaraz będzie i więcej. No mówiłam, jak jest jeden, to musi być ich więcej. Jest i drugi grzyb, tylko słoneczko tak miga. Chmureczki są, ale dobrze, że nie pada. No. I jeszcze się rozejrzymy, rozejrzymy. O, jaki żuczek fajny, malutki. Jałowiec. Jak ktoś nie ma jałowca, a nie chce iść do sklepu, to tutaj jest jałowiec. On takie kuleczki ma. Zaczynamy koszenie. Wczoraj było bardzo dużo ludzi w lesie. Ale dzisiaj też coś jest dla nas. Jaki ładny. Raz. Ho, jaki, jaki duży grzybuś. O, takie dwa. I jeszcze tak e, z przykuca, a jest! Z przykuca i mamy. Mamy go. O, tak, ładnie siedzi. Hop. Zakrywamy. A tu już coś mu się stało. Zamarzł czy co? Dobra. Strasznie lubię takie małe. Strasznie lubię takie małe.
Jak to się robi? O tak się robi.
<laughs> Jaki ładny.
O tak się robi. Zobaczcie teraz.
O.
Z tej strony, z tej strony i z tej strony.
I z tej. A.
Tu, tu, kochaniutka. Tu.
A tu te, te nory?
No. Te norki to są lisa norki.
A może są tu lisy jeszcze?
No na pewno są.
A, a nie.
Jakby nie było, to bym cię nie wysyłał.
A może wilki?
Za małe na wilki. No. Przygoda na grzybobraniu, żeby nie wpaść czasem gdzieś, bo one podkopy mają wszędzie, wiesz?
A jak wyskoczy jakiś?
No to dobry charakter w nogach ratuje sprawę.
Trafiliśmy na wioskę lisów.
No chyba lisy, wiesz, bo tu są mniejsze norki, ale są i bardzo i duże.
Tu jest bardzo dużo takich nor.
Na wilki to nie wygląda, bo wilki mają dużo większe.
O, tu jest następna.
Chociaż tu mamy jedno całe stadko wilków.
Także lepiej się wycofać stąd po cichutku, pomalutku i nie dokuczyć im. W towarzystwie takich nor, lisów, po cichutku, szybko wyzbieramy grzybki i w nogi.
A
Ale zobaczcie. Raz. Dwa. A, chodź. Gdzieś tu widziałam jeszcze. A jest. Położę koło ciebie. Trzy. Gdzieś tu jeszcze był. Cztery. I... Ach, się miga w oczach. Dobra, do koszyczka i lecimy dalej. I to...
widzisz, kochaniutka, ja nawet w lesie kurczaka znajdę.
Jak kurczaka?
Taki super kurczaczek był. Proszę bardzo.
O, jaka kura!
A już myślałem, że jakąś osiemnastkę wyrwałem, nie?
Co?
Kochaniutka.
<laughs>
Zobacz, jaka cipeczka.
Jedna?
Jedna tylko.
U.
Jedna, jedynaczka. No jest dziwne, tak jak kurki, one, kureczki lubią sobie rosnąć w grupie.
Do koszyczka. Grupami.
No.
To co, teraz spadamy tam na dół?
Widzisz, jak ja tu przyszedłem.
No. Tak?
Tamtędy, tam były.
Tam były grzybki?
Tak, ja bym właśnie tak poszedł.
Aha, o tą górką?
Tak.
Dobra.
No, kusi mnie tamta strona.
Okej. Mnie też kusi. A mnie kusiło tu i co? Pół koszyka już jest. Dobra, to idziemy. I twoje grzybki zebrać.
Chodź, kochaniutka, chodź.
Zaraz dojdę, przyjdę. Tylko sobie tu porozglądam się.
Jak tu już się zbliżysz,
Tak? To?
no myślałem, że z tamtej strony, ale to nic, chodź z tej strony.
Dobra, mogę sobie.
Idź z tamtej strony.
Ho, ho, ho!
No.
Ho, ho, ho!
No.
Dobra, to ja zaczynam.
To zaczynaj.
Koszyk odstawiam. Jeden. Oj, urwał się główka. Drugi.
Pici, pici. Trzeci. Ojej, oj.
Za drzewkiem.
Widzę, widzę, widzę. Czwarty. Piąty.
Tam w prawo. W lewo.
Czekaj, zaraz. Szósty. Uuu. Dyk, dyk, dyk.
Tu, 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 tu.
Siódmy.
Tu, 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 tu.
Haha, widzę, widzę koło ciebie. Tylko patrzę, czy tu go nie widać jeszcze. Jest, jest. Oj, nie mało bym go rozdeptała. Jeden, zobacz, raz, dwa, trzy. Cała garść takich małych. Dobra, idę do ciebie.
O, tutaj jest jeden, widzicie?
Idę.
Tutaj jest jeden.
Jaki ładny.
Tu ja się dorzucę.
Zobaczcie. Takie małe w słoiczki są fajne całe.
Ja mówię, że dzisiaj jest dzień słoiczkowy.
I tak. I a jeszcze jeden tam jest.
Tak, tak.
Dwa.
Tak, tak.
I nie martwcie się, że ja takie małe wyrywam, bo ich jeszcze więcej, jeszcze więcej urośnie.
Nie, więcej urośnie. Poza tym jesteśmy w takim miejscu, gdzie tylko my i lisy.
Tak. Raz, dwa. O. Tyle.
No.
I jeszcze gdzieś tu są, tylko się poukrywały.
O, są, są.
Ja idę do koszyczka.
Dobra.
Jejku, chodź, chodź, chodź za mną, chodź. Chodź. Jaki ładny.
Jakie cudaki. Oho, ho.
Idź.
Ale piękności.
Wiesz co, ja sobie tu ich położę.
Ale piękności.
No.
Zobaczcie.
O tego jednego wyrywam.
Mhm.
A, tego mogę już?
Tak.
<laughs> Taki fajny.
Coś pięknego.
I tu.
I tutaj zobaczcie.
O. Dwa koło siebie.
Coś pięknego.
O, kładę tu, bo idę po koszyczek. <laughs>
Ja się tu porozglądam jeszcze.
Ja też, nie chcę się ruszyć.
Kochani, jesteśmy w takim sosnowym lasku.
Dobra, ja idę po koszyczek.
Dzisiaj, jak słyszycie, dość mocno wieje. I unikajcie wtedy takich starych lasów, gdzie jest dużo suchych konarów, a kochana tam szaleje.
Raz, dwa, trzy.
To trzeba patrzeć tak pod nogi, żeby nie zdeptać, bo szkoda.
Zobacz, cztery mam.
No. Dobra, idź po koszyczek, bo jak zawsze zostawiłaś.
Nie dojdę do tego koszyczku. Jest, na drodze jeszcze jeden.
No. Można w kółko chodzić.
Ej, jeszcze jeden.
Nie da się wyzbierać.
<laughs> Kochaniutki też zbiera. Ale ja też mam. Zobaczcie, takie słoiczkowe. Raz, dwa. A, wyskakuj z, z tej ściółki. Oj, może położyć. A. Trzy, cztery, pięć. <laughs> O, a ja mówię do kochaniutkiego, ja tu tylko na chwilkę. A to na chwilkę. Następny. Chodź. <laughs> Jaki numer. Dzieciaczki, ja was położę tu. O nie. Wiesz, co tu się dzieje? Kochaniutki. Kochaniutki. Tu jest rzeź małych, małych podgrzybków. Jest ich tu cała masa. Cała masa. Ale mnie ciągnęło. O, tam daleko jeszcze widzę ładnego. Dobra. Kochani, zbieramy. Kupeczkę robię już tu. O. Raz. Pomaleńku. O. Jest. O, jest. A. Chodź tu. Raz. Raz. <laughs> Raz, raz. O, uwaga, uwaga, ja wiem, że tam są, ale muszę się wrócić, bo ja później przeoczę. Oj, kapelusik spadł. Kapel... <laughs> Nie, nie mogę. Coś wspaniałego. Czekajcie. Tu. <laughs> Dobra. Tu, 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 tu. A. A. Tak. <laughs> Tak. Jest. Uff. Dalej nie idę. Dalej pójdę później. Wracam, bo tam czekają na mnie. O, ja kładę sobie tu na kupeczkę. Chodź ty mały z nami. Chodź. O, kładę na kupeczkę. I teraz jedziemy dalej. Uff. <laughs> Ojejku. I teraz uważajcie. Raz, <laughs> dwa, po prostu kolejny. Trzy. O.
Cztery. Pięć. <laughs> O. Ojejku. A, kanuszka. Cicho, cicho i tu jest. <laughs> Co ja muszę drugą kubkę robić? Dobra. Położę tu ich. O. Tak. Tak. A. No. Tam dalej jeszcze widzę. I tu muszę się wrócić. Dobra, zabiorę najpierw tego. O. Dobra, tam dalej nie idę. Później. Tu. Ach. Tak. O. Nie, no muszę trzecią kubkę robić. Tu. Jak nie było, to nie było. Jak się zaczęły sypać, to się sypią z każdej strony. Tak. Chwila odpoczynku. Chwila odpoczynku. Dobra, idę dalej. Ta kupeczka niech tu leży. O, niech leży. To już będzie trzecia. A gdzie, gdzie jest trzecia? Chwila. A gdzieś tam trzecia jest. Dobra, znajdę. Znajdę cię. Jest. Idziemy, kosimy dalej. Pff, strzyżak. Próbuję do buzi wejść. Świntuchy. A. Idziemy, idziemy, idziemy. Tada! O, taki piękny jesteś, chodź. <laughs> O Jezu. Nie, nie mogę. To następny. Naprawdę jest wysyp. Ja muszę tu zrobić kubkę następną. O. Jedzie. Bez trzymanki. Tak. Ty już jesteś chory, ale ty jesteś zdrowy. Chodź. O. <laughs> Nie. Ja cię nie mogę. To jest wszystko za jednym pociągnięciem, kochani. O. Znowu.
Tak. Tu. I tu. <laughs> Jeszcze tam dalej. Raz kupeczka. Raz. Dwa. Oj, urwał mi się. Trzy. <laughs> A, urywają mi się. Misie, misie. Nie. Dobra, robię kupeczkę tu.
Aj, kochani, kochani. Zobaczcie. Zobaczcie, ale mnie kochaniutka wyrobiła. Mówi, ty pójdziesz teraz górą, ja pójdę doliną. No i kochani, tak to się skończyło, że muszę cały czas się schylać. No. O. Pomóżcie mi troszeczkę zbierać. Dobra, idziemy dalej. Patrzymy pod nóżki, żeby nie deptać. Patrzymy, patrzymy. Co? No, ja mam to samo u siebie, także kochana, ratuj się jak możesz. Ratuj się jak możesz. Ja tu już... O. Na razie będę tu odkładał na kupeczkę i idę dalej. Przed chwilką to one się chowią przede mną. Łobuzy małe. Aha. Zobaczcie, tutaj przykrywamy. To są dranie. Po weekendzie te duże są wyzbierane i teraz zostały tylko te maleńkie, świeżutkie. O. Dobra, jeszcze ten i chwilę muszę odpocząć, bo o, to nie, nie, ten. Tu jeszcze jest jeden z boku. O, kochani, tu jeszcze mamy jednego. O. A tu, o, jest tego. I chwilę odpocznę, bo nie daję rady. O, jeszcze ten. Tu jeszcze jest jeden. Chwilkę ten na kupeczkę. <clears throat> A to jest druga kupeczka. Chwilę, ja sobie odpocznę. Także na chwilkę się rozłączymy i jedziemy z tym koksem dalej. I to się nazywa grzybobranie.
Słuchaj.
Kochaniutka przychodzi na gotowce. Zobaczcie.
Czekaj, coś ci pokażę.
O.
Zobacz, jakie ja zbieram.
Mhm.
Słoiczkowe takie. Tam jest tego multum.
Jeszcze jutro jak przyjedziemy też będą, bo dużo ich nie widać.
No tak, bo musimy parę słoiczków zrobić, bo jak nam subskrybenci się zjadą, to tak.
No, żeby było co rozdawać.
Żeby było co po dwudeczność.
Jeszcze tu jest.
Tak. Mnie męczy to, wiesz, bo trzeba cały czas się schylać.
Ja się ubrałam.
A to ci gorąco.
Teraz mi gorąco, ale to jest y, ochrona od kleszczy, który zaraz pójdę i ściągnę chociaż tą pod spodem.
No. Tak, tak. Pod spodem, no.
Zobacz. Zostawiam.
Nie, to jeszcze w tą stronę nie szedłem.
<laughs>
Nie. To jest tylko tutaj przy tych drzewkach.
Słuchaj. Ja tam zbieram sobie na takie kupeczki i później chodzę, zbieram do, do koszyka.
Aha. No, ja już przestaję filmować, wiesz.
Tak. Ja też. Ja też, bo tego jest zatrzęsienie.
Także kochani, już pod koniec tego się spotkamy, bo to jest męczące. Wyciągaj kamerę, filmuj, zbieraj, szukaj kochaniutką po lesie.
Ale widzę, ty takie większe masz, bo ja tam takie małe.
Dobra, idę dalej. Kochani, tropiciele podgrzybków. To my.
To my.
A szczególnie tropimy podgrzybki z poniedziałku, dlatego że poniedziałek to jest dzień na to, żeby zbierać takie właśnie maleństwa, bo przez weekend, przez sobotę, przez niedzielę to grzybiarze wyzbierali takie.
Małych. Baba! <laughs> Takie zbierają.
My dzisiaj żeśmy takich nie chcieli, to na suszenie, kochani. My już nie suszymy, bo naprawdę za dużo. My teraz potrzebujemy trochę na słoiczki. Wiecie do czego, jakby tak ktoś z was do nas zawitał, <laughs> jakby gdzieś śnieg poruszył w zimie i zawitał, żeby coś tam sobie jakiś taki płyn i to będzie właśnie do tego, żeby zakąsić. Także kochani, zabezpieczeni będziemy w słoiczki. A na dzień dzisiejszy, no co, zapraszamy was do lasu. Pogoda zaczyna być bardzo słoneczna, ciepły, cieplej już jest w słoneczku.
I tak ma być parę dni.
Tak, bo mała przestroga. Ja już wiem z kochaniutką, kiedy grzybki zaczynają chorować i już się pojawiają właśnie grzybki, które tak, tak.
Yy, zimne noce. I, czekaj, włosek jakiś.
I wtedy ich atakuje, trochę to zabrzmi <laughs> dziwnie, grzybki atakuje grzyb.
Grzyb.
Taki właśnie nas też coś atakuje, także kochani, uważajcie na siebie. Całuski i do spotkania następnego. Pamiętajcie weekendy, pamiętajcie weekendy. Spotkacie nas, hasło sześćdziesiąt plus. <laughs> Uroczyście oddamy wam przed kamerą grzybki, te, które mamy.
Bajo teraz, a bajo.
Bajo! A dla was słoneczko.